Jo, cześć, siemanko widzu, jeszcze przed tym, jak przejdziemy do odcineczka, zobacz tutaj, jakiego maka fajnego możesz wygrać. Wystarczy, że zostawisz łapkę w górę, komentarz, no i wyniki myślę, że w przeciągu 2-3 dni zobaczymy, ile osób się zbierze, także komentarz, łapka, subik, no i takiego maka będziesz mógł sobie wygrać. No i już ciśniemy do odcinka, także powodzonka, siemano. Jo, cześć, siemanko widzowie, z tej strony Kebus. Jak widzicie, postanawiam wrócić, wracamy z odcineczkami. Długo mnie nie było, przemyślałem trochę, przeanalizowałem trochę tego YouTube'a. Jak wiecie, ja lubię analizować rzeczy, nie tylko związane z CS-em. Także wydaje mi się, że jednak, no kurczę, nie chcę tutaj, wiecie, tracić na wizerunku, ale ta współpraca z G4 Skinsem jednak trochę ten mój kanał może nie upadł, ale no sprawdźmy sobie Kebus, no spójrzmy tutaj na wyświetlenia, jeżeli nawet chodzi o właśnie G4 Skinsa samego, tutaj nawet ten miesiąc temu filmik był nawet ok. Także widzowie, wracamy do starego kontentu, wiem, że go lubiliście. Jako że jest rok szkolny, to może będziecie mieli też co oglądać. Może będziecie mieli właśnie też co oglądać. No i w dzisiejszym odcinku przedstawię wam stronkę do tradowania, którą wynalazłem. Nie jestem w żaden sposób przez nią sponsorowany czy coś. Znalazłem ją, w sensie, bo szukałem stron do tradingu jeszcze przed tym, gdy... Poczekajcie, jak to sprawdzić? Chyba to był ekwipunek. Jeszcze przed tym, gdy nie miałem tej kosy. No ale aktualnie ją mam, jestem z niej zadowolony. Sprawdźmy sobie historię wymian. Jeszcze przed tym, jak tą kosę, to sprawdźmy tutaj. Miałem tutaj jest dosyć sporo itemów. No i znalazłem stronę CSGO EXO. Czytałem trochę o niej, bo szczerze, no jeśli mam być szczery, to nie byłem pewien. Możemy się tutaj zalogować. Dobra, widzowie, już jestem, musiałem po prostu wejść z innej przeglądarki, jakby na tamtej nie byłem zalogowany. No ale tutaj jestem. W każdym bądź razie. Strona, jak widzicie, nie wygląda właśnie jakoś świetnie. No nie oszukujmy się, wygląda jak gówno zrobione przez przedszkolaka. Ale no dobra. Nie o tym mowa, nie mowa tam, wiecie, o wyglądzie, no bo wygląda syfiasto, ale działa, więc w sumie to jest ważne. Sprawdźmy sobie tutaj, wpisywałem wtedy CSGO EXO Legit. No i tutaj czytałem różne na Steam Community, różne tutaj opinie. Niektórzy pisali, że scam, niektórzy, że it seems legit. Ciężko stwierdzić właśnie, no więc postanowiłem, że będę takim trochę królikiem doświadczalnym. Nie restartujemy Steama, będę trochę królikiem doświadczalnym, no i spróbowałem zaryzykować. No i wszystkie moje skinki chciałem wymienić na nóż Nomada. Sprawdziłem telefon, przyszło mi potwierdzenie, przychodzi, że to za to, no więc wydawało mi się, że API nie ma. No i akceptuję, no i okazało się, że wszystko działa, wszystko przebiegło pomyślnie. I teraz tak, dlaczego akurat ta strona? Dlaczego CSGO EXO? W sensie powiem tak, na Tradeicie jeszcze też się bardzo opłaca. Na Tradeicie chyba są takie w miarę fair ceny. Na cs money na pewno się nie opłaca, chyba że macie jakiś dobry float.
I jeszcze na DM Markecie, no ale to wszyscy znają, bo ja to DM Market tam od samego początku moich filmów. No ale w każdym razie odnalazłem taką stronkę, która działa. No i sprawdźmy sobie, powiedzmy, kurczę, jak to działa. Dajmy sobie 100 dolków i mamy, powiedzmy, kurczę, no nie wiem, weźmy sobie takiego, bo zobaczcie, że ich jest dużo. Falchion Knife, Falchion Knife, Ultraviolet, Ultraviolet, jak kto woli, polski, angielski. No i kosztuje on 379 zł. Na stronie kosztuje on 99 dolarów. <coughs> Więc sprawdźmy, zobaczcie. Próg tutaj, próg błędu jest o złotówkę, więc to jest naprawdę mega, mega dokładny cennik. Zwłaszcza dlatego, że powiedzmy akurat tą koskę tradowałem się tutaj, więc jest trochę tańsza, bo ona tutaj kosztuje chyba 88 dolarów. 8, gdzie ona jest? 88, tak, 88 kosztuje tutaj dolków. Także no myślę, że tak widzicie, że w miarę spoko to wygląda. I jeżeli macie właśnie jakieś skinki, to wydaje mi się, że najbardziej właśnie się tutaj opłaca. Powiem tak, na Tradeicie też się opłaca, no i wiadomo na DM Markecie, jeżeli dopłacacie coś swojego czy coś, też również się opłaca. Więc jeżeli chcielibyście sobie, powiedzmy, zrobić jakąś koskę, czy coś takiego, czy właśnie się potradować, to bardzo polecam tą stronkę, mimo że wygląda niezachęcająco, nieciekawie, to przynajmniej nie skamuje. No i jak widzicie, ja tutaj koskę mam, naprawdę jestem zadowolony. Także jeżeli chcielibyście właśnie sobie taką koskę tutaj wymienić, to jak najbardziej polecam. No i to chyba na tyle. Zgłaszajcie się do giveawayu w opisie, wracamy z filmami, trzymajcie się i siema.